Idziemy dalej drogą wiary. Przyglądamy się wierze. Uczymy się tej wiary, poznajemy ją. Odkrywamy w wierze tych wielkich naszą wiarę. Kiedy rozmawialiśmy o tym, jak miałyby wyglądać te rekolekcje, w czyją wiarę warto się wpatrywać, kiedy tak dziewczyny dawały mi wskazania, jak to tam rozeznały, to padł też Piotr. No o Piotrze. No jasne. No przecież jak najbardziej. Jakże mówić o wierze, nie mówiąc o Piotrze? Jakże mówić o wierze, nie zwracając uwagi na jego wiarę? Nie, nie ucząc się jego wiary, nie wpatrując się w jego, w jego wiarę, w Jezusa. Nie wiem, czy jesteście świadomi, ale dzisiaj w Rzymie jest bardzo specyficzne święto. Dzisiaj tam jest konsekracji bazyliki, bazylik, bazylik Piotra i Pawła. W Kościele była bardzo szybko taka intuicja, że oni szli zawsze razem, że znaczy szli w tej drodze wiary, chociaż te drogi były zupełnie różne, to, to wskazywały wspólny kierunek, wspólny cel. To, to między nimi była jakaś taka niesamowita więź, zażyłość, uzupełniająca, może nawet nie osobiście, ale, ale wymiar wiary. I, i tak jak mamy uroczystość apostołów Piotra i Pawła, nie? Połączoną, tak samo w Rzymie połączono konsekrację tych dwóch wielkich bazylik, świętego Piotra i świętego Pawła, w jeden dzień. Chociaż normalnie było tam między nimi kilka dni różnicy. Bazylika świętego Piotra, ktokolwiek był w Rzymie, to zauważył, że znajduje się za rzeką Tybr. Na Tybrze kończył się Rzym. Tybr stanowił naturalną granicę miasta, zabezpieczenie. Z tamtej strony nie musieliśmy budować murów, nikt nas tam nie zaatakuje. Tam powstał ostatecznie cmentarz. Prawo rzymskie nakazywało, aby cmentarze budować poza miastem. Nie mogły być budowane w obrębie. Teren wewnątrz murów miejskich był zbyt cenny. To było zbyt ważne. Nie ma sensu go bronić. Cmentarz nie jest jednak obiektem strategicznym. Nie? Poza tym pewne względy higieniczne. Lepiej, żeby zmarli byli poza miastem, poza murami miejskimi.
Tak więc, jeżeli kto, ktoś z was był w Rzymie? Ręka do góry, żeby nie? Widzieliście zamek anioła? Nie? To jest stary grobowiec cesarza Hadriana, mauzoleum Hadriana. No, To z czasem dopiero go tak trochę przeorganizowano. Ten anioł, czy tam archanioł, co stoi na, na górze, nie? To, to, to dużo późniejszy czas. Poza tym, że tam był cmentarz, znajdował się też cyrk Nerona, Kaliguli Nerona. Dwóch cesarzy tam budowało, już w obrębie murów miejskich się nie mieścił, no to, to wybudowano taki, taki zaraz przy cmentarzu. Kiedy zaczęły się prześladowania chrześcijan, ta bliskość okazała się dla nich całkiem korzystna. Na tym cyrku mordowano chrześcijan. Zaraz obok można ich było grzebać. Koloseum powstało później. Jak ktokolwiek czyta Quo Vadis i, i cieszy się tym, tym opisem Sienkiewicza, nie? Koloseum powstało na terenie domu Saurea, jakiegoś bajecznego zamku Nerona. Koloseum znajdowało się na wewnętrznym dziedzińcu. Nie? To, to był taki rozmach. Tam będą ginąć chrześcijanie później, ale, ale Piotr zginie tam, poza miastem. Tam, e, zaraz za rzeką. I tam też będzie pochowany. Ta bazylika, która dzisiaj stoi, którą kojarzycie, nie? Bazylika, która na pewno się najbardziej ze wszystkich kojarzy jako symbol potęgi chrześcijaństwa. Nie? To symbol władzy papieża, symbol władzy Kościoła katolickiego. Patrzcie, jakie to jest potężne, nie? To ta bazylika powstała dokładnie, była aranżowana dokładnie na miejscu cmentarza. W miejscu, gdzie wcześniej stała, e, uważano, że został pochowany Piotr. Pamiętacie, jak Piotr został pochowany? Umarł na krzyżu, znaczy pochowany, jak umarł, nie? Umarł na krzyżu, tylko że, no, tylko że nagle prosi o jakieś takie szaleństwo, prosi, żeby go pochować głową w dół. Kiedy trwały, kiedy zostaje pochowany w ziemi, nad jego grobem zostaje postawiona, postawiona taka coś a la kapliczka. Biała, pokryta czerwonym tynkiem. Tam chrześcijanie zaczęli wypisywać: tu jest Piotr. Takie bardzo silne wskazanie, gdzie, gdzie jest pochowany ten pierwszy z papieży, gdzie jest pochowany ten wielki z apostołów. Z czasem Konstantyn buduje tam potężną bazylikę, chociaż nie tak wielką, jak ta dzisiejsza. Ona i tak się długo utrzyma, do piętnastego wieku. Poza tą bazyliką Konstantyna, słuchajcie, czwarty wiek, nie? Po prawej stronie, mniej więcej tam, gdzie dzisiaj znajduje się Pieta, był mały kościółek.
To był kościółek poświęcony córce świętego Piotra. Wiemy, że święty Piotr miał teściową, prawda? To stwierdza, że musiał mieć żonę. Mamy jedną informację w Biblii, że, że podróżował z niewiastą. O nią chodziło. Jego córka i jego żona zostały zabite w czasie prześladowania. Dużo Piotra kosztowała wiara w Jezusa. Dużo musiał oddać. Dużo poświęcić. Kiedy umiera na krzyżu głową, głową w dół, jest tam pochowany. Słuchajcie, w latach, mniej więcej w czasie drugiej wojny światowej trwają bardzo, ale to bardzo dokładne badania, bo tak mniej więcej orientacyjnie wszyscy wiedzieli, że tam jest, wszyscy głosili, że tam jest, tylko, tylko na tak wielkim cmentarzysku, to które dokładnie, który dokładnie grobowiec to jest ten Piotra. I znaleziono z bardzo dużym prawdopodobieństwem. Historia jest taka, że wam ją opowiem przy takich prywatnych rozmowach, nie na kazaniu, bo jest dość niesamowita. Ale to, co przemawia za tym, że, że te, te kości są, są szczątkami Piotra, to raz, że to jest sześćdziesięcioletni mniej więcej mężczyzna, czyli tutaj wiek pasuje z śmiercią, z wiekiem śmierci Piotra. Ma reumatyzm. To by się też zgadzało, bo słyszeliśmy właśnie, że chodził po wodzie. I z wszystkich kości, które zebrano, brakowało tylko kości stóp. To znaczy bardzo prawdopodobne, że Rzymianie, kiedy, kiedy mieli zdjąć ciało Piotra, już się nie patyczkowali, tylko po prostu tak chamsko odrąbali mu te stopy, że to ciało spadło. Że, że tylko tyle zostało pochowane, aż tyle. Taki człowiek, który, który niesamowicie wzrastał cały czas do swojej misji. Taki człowiek, który cały czas się uczył. Taki człowiek, który musiał w sobie rozwijać to, żeby być jak Jezus. Ale bardzo chciał. Mimo że się mu wielokrotnie nie udawało. Mimo że wielokrotnie upadał, mimo że, że wyłożył się na przestrzeniach, gdzie był pewny, że da radę. I to naprawdę na ważnych płaszczyznach. To bardzo chciał być jak Jezus. Jak słyszeliśmy dzisiaj, chciał być tak bardzo jak On, że nawet, że nawet wołał, jeśli to Ty jesteś, pozwól mi przyjść do wodzie, po wodzie, do Ciebie. Tak jak Ty teraz chodzisz. Nie, nie, niech się to dzieje, niech się to stanie.
To musiał być niesamowity dzień. To musiała być wtedy niesamowita huśtawka nastrojów, co się tam z nimi działo. Chwilę wcześniej, przed tymi wydarzeniami, przed tym wielkim rozmnożeniem chlebów, znaczy przed, przed tym dzisiejszym Ewangelium, najpierw było, była informacja o tym, że, że Herod zabił Jana Chrzciciela. Przecież wśród apostołów byli uczniowie Jana, którzy wcześniej chodzili za Janem, słuchali go i w końcu zdecydowali się pójść do, za Jezusem. Przecież to dla nich musiał być szok. Zresztą to był kuzyn Jezusa. I, i po takim wydarzeniu nagle, kiedy wszyscy mogą być załamani, kiedy wszyscy mogą mieć dość, to Jezus doprowadza do wielkiego rozmnożenia chlebów, nie? Pięć tysięcy mężczyzn zostaje nakarmionych. Jakbyśmy przy, taki nasz przelicznik, nie? Narzucili, jaki mamy tutaj stosunek kobiet do mężczyzn, to tam musiała być niesamowita rzesza, kilkudziesięciotysięczna. Wszyscy zostają na, nakarmieni. Apostołowie roznoszą tylko te kolejne chleby. Nie wiadomo skąd się biorą. I, I po całym takim dniu Jezus mówi, ja teraz idę na bok, a wy płyńcie tam na drugi brzeg, płyńcie za mną. Tam się spotkamy, gdzieś tam. Nie? Drogę, którą mieli do pokonania mniej więcej w godzinę, góra dwie, pokonywali siedem godzin. Są urobieni totalnie, są wykończeni totalnie, mogą mieć wszystkiego dość, a najgorzej, że Jezus nie wiadomo co tutaj zrobił, że, że nie może płynąć nawet z nami. Że, że musi jakoś tam po swojemu chodzić swoimi ścieżkami. Że, że, że w takim poczuciu, że no nic się nie dzieje. Płyniesz do tego brzegu, który widzisz go i nie umiesz do niego dopłynąć. Że, że tam już ma być lepiej, że tam już ma... No, no nic. No. Najgorzej, że nawet tego Jezusa nie widać. Najgorzej, że masz takie poczucie, że no, coś tu poszło nie tak. To jeszcze przed chwilą z cudotwórcy, który działał trochę lokalnie, nagle chciał zostać obwieszczony królem. Nagle pokazał taką moc, nagle po prostu wszyscy ludzie byli za nim. To, to przed chwilą dzieją się takie wielkie rzeczy, a teraz no jak na ugorze, nie? Nic nie idzie. To, to, to wszystko nie tak. Taki Bóg, którym można się zawieść. No można było mieć, mogli mieć apostołowie, mógł mieć Piotr jakieś oczekiwania względem Jezusa. Dużo większe niż tylko to, że, że ich zostawi teraz samych. Dużo większe niż to, że teraz się będą musieli, musieli mordować na tym jeziorze. To po co to wszystko? No i jeszcze ni stąd, ni zowąd ta zjawa. Jezus. To jeśli to Ty, pozwól mi przyjść do Ciebie. To już Normalnie ktokolwiek jest na łodzi, to raczej woli na niej zostać. Normalnie jak jesteś w miarę w bezpiecznej przestrzeni, nawet jak się musisz umordować, to, to gdzie tam wyłazić? No ale Piotr chce. Widzi, że Jezus potrafi, to ja też mogę. To, to idę do Ciebie, idę wbrew wszystkiemu. I na początku nawet się udaje. Na początku nawet jakoś to idzie. Co się stało? Wielki wicher. Wielki. Pewnie kojarzycie, że w kościołach, kiedy dzieją się jakieś ważne rzeczy, a kiedy jest modlitwa szczególnie gorliwa, kiedy są wojny, susze, powodzie, kiedy dojdzie do profanacji Najświętszego Sakramentu, śpiewa się suplikacja. Śpiewa się Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. W Grece to jest Hagios Hoteos, Hagios Ischylos, Hagios Athanatos. Wiecie, dlaczego to jest ważne? Bo ten święty Boże, święty mocny, to jest to właśnie to Ischylos. To, to jest takie określenie, które się, naz- które się odwołuje do Boga. To jest taka potęga, taka moc, która się odwołuje do, do Niego właśnie. I to jest to określenie, które pada, kiedy jest opisany wielki wicher. Wiatr tak wielki, tak potężny. Można mieć poczucie, że świat się Panu Bogu wymknął spod rąk. Można mieć czasami poczucie, widząc te wszystkie wojny, widząc głód, choroby, cierpienia ludzi, że no, chyba, Panie, tak za bardzo nie panujesz, nie dajesz rady. Gdzie jest Twoja potęga? Gdzie jest to Twoje władanie? Gdzie jest ta siła? Gdzie? I niesamowite w tym wszystkim w wierze Piotra, który woła właśnie w tej chwili. Ratuj, Panie, ratuj. Panie, bo Ty jesteś Panem. Bo, bo Ty jesteś większym i ponad to wszystko, bo, bo przez moment rzeczywiście dałem sobie wmówić, gdzieś przeszło mi przez głowę, że, że ja nie dam rady, że ten świat ci... Nie, nie, nie! Ty jesteś ponad to wszystko. Tylko Ty to możesz uchwycić. Ty jesteś w stanie. Ja tego nie rozumiem, ja tego nie wiem, dlaczego się dzieje tak, a nie inaczej. Ja nie jestem w stanie tego przyjąć nieraz. Ja się buntuję, bo to przecież w moim życiu, to jest moje serce poobijane, pokaleczone, to dlaczego? Bo to jest moja wspólnota, która jest dla mnie tak cenna, tak ważna. I, i dlaczego? To nie możesz tego poukładać, tych ludzi, sytuacji. To nie możesz teraz okazać wielkich znaków, teraz tak.
Wiecie, kto tak wołał? Herod właśnie. Bóg, który pokazuje, mówi, moje panowanie jest inne. Raz, że odnosi się do życia wiecznego, a dwa, a dwa właśnie, które nie chce, nie chce wchodzić w tą rzeczywistość tak łomem na siłę. Że ja w niej jakoś cały czas jestem obecny, że ja ją cały czas otaczam, ale, ale ja wierzę w Ciebie. Ale ja wierzę, że ile Ty możesz zmienić, ile Ty możesz przemienić. A ja wierzę, że potrafisz jak Piotr być liderem właśnie takim. Największy paradoks, nie? Że ta potęga Watykanu znajduje się w miejscu człowieka, który się uczył służyć, który cały czas się uczył przezwyciężać swoją słabość. Jest na miejscu człowieka, który nagle zdał sobie sprawę, że, że jak mam być jak Bóg, to nie w potędze, to nie w okazywaniu swojej siły, ale w służbie drugiemu. Zawiodłeś się już Panem Bogiem? Masz taką przestrzeń, nie? W której wołałeś, no, to gdzie jesteś? To co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Ma, masz takie modlitwy, w których czułeś, nie? Że no, słyszysz mnie, czy nie słyszysz? Jesteś tutaj w, w ogóle, ja jestem w ogóle dla ciebie jakoś ważny. Bóg, który mówi, moje królowanie jest inne, nie z tego świata. Nie szukaj takiej potęgi. Najbardziej boskie jest umieć służyć drugiemu. Najbardziej boskie jest nie zrozumieć, jak wiele jest moich ograniczeń. A Ty, Ty uczysz mnie je przezwyciężać. Amen.